Kiedy za oknem jest bardzo gorąco, to nie wiemy, co przygotować na obiad i kolację, bo tak naprawdę to wcale nie jest się aż tak głodnym. Dlatego postanowiłam tym razem nakręcić dla Was filmik z kilkoma przepisami na taki właśnie szybki posiłek, rześki posiłek, świeży, no i łatwy w wykonaniu. To co, zaczynamy? Kiedy na zewnątrz jest bardzo gorąco, zaczynam dzień od takiego orzeźwiającego soczku i pomaga mi w tym moja nowa maszynka, którą Wam już pokazywałam na kanale. Jest to Panasonic. Zaczynam robić mój soczek i do soczku dodaję kilka liści mięty, oczywiście trochę imbiru, seler, jabłko, marchewka, ogórek z mojego ogródka i to tyle. Soczek gotowy i możemy zacząć dzień. Kolejna propozycja to oczywiście kuskus. Uważam, że to jest bardzo pożywcze. Dziś kolejny przepis i dziś wykorzystam rybę, która została mi z wczoraj z grilla. Jednej nie zjedliśmy, obrałam ją już bez ości i zrobię warzywa z kuskus. Będzie to pożywne danie, które możemy też przechowywać w lodówce i jeść zimne, jak i oczywiście ciepłe. Na patelni podsmażam warzywa. Kuskus z warzywami gotowe. Teraz odczekam godzinkę, aż wystygnie całkowicie i będzie gotowy do jedzenia.
Do przygotowania tego talerza będzie nam potrzebne odrobinę selera, oczywiście ryż, ja tutaj mam akurat ten czarny, cukinia z mojego ogródka, mamy tutaj groszek, krewetki, cytryna i odrobinę białego wina. Odsypujemy kilka krewetek i odrobinę groszku. I musimy groszek wrzucić do wrzącej wody i musimy rozmrozić krewetki. Na patelnię dajemy odrobinę oleju i dodajemy czosnek.
Do gotującej się wody z groszkiem dosypujemy nasz ryż. Do krewetek dodaję cukinię i podsmażam kilka minut. Do smaku możemy dodać kilka kaperów. Mieszamy ryż i kiedy widzimy, że już jest gotowy, to go odcedzamy. Do miski wkładamy nasz ryż, dodajemy seler, nasze krewetki i cukinię i dodajemy odrobinę oleju extra virgin. Ja dla smaku na górę trę odrobinę cytryny. Następnie odstawiam, aby wystygło przez około pół godzinki. Tak prezentuje się gotowe danie. Smaczne, szybkie, zdrowe i lekkie na letnie dni. Kolejnym letnim przepisem są po prostu spaghetti. Spaghetti ze świeżymi pomidorkami, z czosnkiem i ze świeżym bazyliką. Naprawdę pyszne, efektowne, dzieci go uwielbiają, ja również. Trzeba najpierw rozgnieść czosnek i wrzucić na ciepły olej. Oczywiście do wrzącej wody i posolonej wody dodajemy makaron. Do lekko podsmażonego czosnku dodajemy pomidorki, wcześniej oczywiście pokrojone, i podsmażamy na patelni. Kiedy pomidorki lekko się podsmażą, dodajemy bazylię i pozostawiamy jeszcze na 2 minutki. Uwielbiam zapach bazylii, który unosi się w kuchni. Odcedzony makaron dodajemy do pomidorków i pozostawiamy tak jeszcze 2 minutki. Zaznaczam, że ja zawsze odcedzam makaron jeszcze przed tym, aż on jest gotowy. On musi być al dente. I makaron gotowy. Spaghetti gotowe, prezentują się pysznie, będą na pewno smaczne, bo to są sezonowe pomidorki i nie pozostaje mi nic innego, jak iść jeść. Smacznego! Kolejnym pomysłem na szybką i pyszną i efektowną i bardzo włoską kolację jest oczywiście prosciutto i to jest akurat prosciutto di Parma, melon i oczywiście mozzarella di buffala.
Szybkie, zdrowe i pyszne. Oczywiście w sklepach możemy dostać różne rodzaje melonów. Ja lubię mieszać smaki. To jest jeden, tak wygląda. I ten najsłodszy to jest ten. Nie ten z żółtą skorupą, ale właśnie ten. Ten jest najsmaczniejszy. I połączę go z tym.
Teraz możecie porównać.
Porównać dwa melony. Zobaczcie, ten jest taki jaśniejszy, ten jest bardziej żółty, ten jest twardszy, ten jest bardziej miękki, słodszy. No i na pewno bardziej smakuje dzieciom. Ale to już Wy musicie wybrać sobie melona, którego najbardziej lubicie. I ważny jest też prosciutto. Ja wybrałam te akurat. Najbardziej taki delikatny smak, który bardzo odpowiada dzieciom. Prosciutto musi być pokrojone bardzo cieniutkie paseczki, bo jeśli będzie pokrojony na grube plastry, to po prostu już nie będzie miał tego samego smaku. Zobaczcie, jaki jest cieniutki. I tu możemy zrobić tak po prostu, że kładziemy prosciutto na melona. Tak często serwowane jest to w restauracjach, ale możemy też sobie tu pofantazjować, jeśli macie czas. Jeśli chodzi o mozzarellę, no to nie ma tutaj dużej filozofii. Musi to być bardzo dobrej jakości mozzarella. No i oczywiście dobre pomidorki. I tutaj akurat wybrałam do tego, by zrobić caprese, cuore di bue. Tak się nazywa ten pomidor. Oczywiście caprese też możecie sobie udekorować jak chcecie. Oczywiście myślę, że taka klasyczna, tak podają zazwyczaj restauracje, jest proste, szybkie i efektowne. Kolacja gotowa, szybka, zdrowa, świeża. Na pewno świetnie sprawdzi się na upały, na letnie dni i na dietę. Kolejnym szybkim i bardzo fajnym przepisem właśnie na letnie dni są po prostu ziemniaki zrobione w piekarniku i później jak wyciągniemy je z piekarnika, dodamy serek, który zaraz przygotuję. Ziemniaki są bardzo szybkie i łatwe w przygotowaniu. Ziemniaki przekrajam zazwyczaj tylko w środku. Dodaję szczyptę soli i zawijamy. I tak przygotowujemy wszystkie ziemniaki. Teraz biorę moje fiocchi di latte i to jest akurat serek, który bardzo, bardzo lubię i bo lubią moje dzieci, ale on po prostu nie ma laktozy. Ogórek, pomidory, kroję wszystko bardzo cieniutko i wkładam do serka. Oczywiście możecie też dodać do smaku czosnek i szczypiorek, który jest przepyszny, ale ja niestety nie mam dzisiaj.
Oczywiście taki serek musimy przyprawić do smaku. Ja dodaję tutaj soli, szczypiorku, gdybym miała, i oczywiście oleju. Tak prezentuje się ostatnia propozycja na letnie dni. Ja zabieram się za jedzenie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Oczywiście czekam na Wasze komentarze, który przepis był Waszym ulubionym. Teraz się z Wami żegnam i zabieram się za jedzenie. Smacznego!